Drodzy widzowie, jesteśmy w Syrakuzach. Za nami tablica poświęcona świętej Łucji. Święta Łucja jest patronką tego miasta położonego na Sycylii. Urodziła się tutaj i tutaj zmarła męczeńską śmiercią. Urodziła się około 284 roku. Anna Mandrela, kanał Ryngraf. Zachęcam Was do tego, żeby kanał subskrybować. To nagranie jest nagraniem również w ramach cyklu Tajne Komplety, gdzie mówimy o różnych postaciach, o których nie uczymy się w szkole, a też jest to taki cykl, jeśli ktoś może szuka patrona na bierzmowanie, można rozważyć świętą Łucję. Tutaj za nami znajduje się kościół poświęcony świętej Łucji i jest tutaj obraz Caravaggia, który jej właśnie dotyczy. Jak wyglądało jej życie? Święta Łucja pochodziła z bardzo bogatej, szlacheckiej rodziny i miała wyjść za mąż za równie bogatego kawalera, również szlachcica. Takie małżeństwo zaaranżowała matka Łucji. Jednak już wcześniej Łucja została katoliczką i złożyła ślub czystości. Nie chciała wychodzić za mąż, czego jej matka początkowo nie rozumiała. Nadszedł jednak czas, gdy matka Łucji poważnie zachorowała. Obie wybrały się wtedy do Katanii. Do Katanii, gdzie znajdował się grób świętej Agaty. Święta Łucja gorliwie tam modliła się o uzdrowienie matki i to się stało. To się stało. Matka Łucji wyzdrowiała, natomiast Łucja również wtedy zobaczyła, taką miała wizję świętej Agaty, która przepowiedziała jej męczeńską śmierć. Po tym wydarzeniu matka Łucji zgodziła się na to, że ona nie musi wychodzić za mąż. Kobiety zaczęły żyć bardzo pobożnie. Łucja ten majątek, który miała mieć za swój posag, zaczęła oddawać biednym, ale ten jej niedoszły kandydat na męża stwierdził, że w takim razie wydają. A były to czasy, gdy chrześcijanie byli w Cesarstwie Rzymskim prześladowani. Łucja została wydana.
I podczas tego procesu tutaj mamy bardzo różne już wersje tego, jak ten jej proces wyglądał, jak doszło do jej śmierci. Podobno miała Łucja zapytać, co takiego szczególnie temu jej niedoszłemu mężowi się w niej tak bardzo podobało. I miała usłyszeć, że chodziło o oczy, że miała takie bardzo piękne oczy, więc ona postanowiła sobie według jednego z takich podań te oczy wydłubać. I następnie kazała wysłać te oczy temu mężczyźnie. Inne z podań mówi, że później te oczy cudownie odzyskała. Miała na różne sposoby zostać zgładzona, między innymi spalona na stosie, ale nie udało się jej w ten sposób zabić. Według jednego z podań miała również zostać wysłana do domu publicznego, żeby w ten sposób ją zhańbić, ale nawet dwa woły, które miały ją tam zawieść, nie były w stanie jej poruszyć. Takie różne cuda się działy. Ostatecznie 13 grudnia, podobno 304 roku, została ścięta mieczem. Jest ze względu właśnie na tą symbolikę oczu również patronką wszystkich tych, którzy proszą o uzdrowienie z różnych chorób związanych z oczami. I właśnie tutaj jest patronką miasta Syrakuzy. Bardzo wiele jest tutaj również kapliczek jej poświęconych, a z tej strony tutaj za nami widać katedrę Narodzin Najświętszej Marii Panny, gdzie tak naprawdę dopiero niedawno, bo chyba w 2014 roku, po wielu latach, gdzie były w innych miejscach, znalazły się relikwie świętej Łucji, które można tutaj odwiedzić. Przez jakiś czas niektórzy powątpiewali, czy rzeczywiście ktoś taki jak święta Łucja istniał. Mówiono, że być może ona w ogóle nie istniała. Były wątpliwości co do tego, jednak później archeologowie znaleźli właśnie tutaj w Syrakuzach, ale w innej części miasta jej grób, więc święta Łucja jest potwierdzona jako postać historyczna. Jeśli kiedyś uda Wam się odwiedzić Syrakuzy, to zachęcam, żeby zobaczyć te miejsca właśnie ze świętą Łucją związane.